Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odcinek, który nazwałem Porady praktyczne. Zajmujemy się malarstwem i malując obrazy skupiamy swoją uwagę na tym, co się dzieje na płótnie, na tym, co chcemy na obrazie osiągnąć. Ale wykorzystujemy różnego rodzaju przybory i często zapominamy, że one nam służą. Więc bez owijania, szybciutko, pędzle. Jak zadbać o pędzle? Pierwsza rzecz. Pędzel to jest nam, który nam służy, to jest niemalże przedłużenie naszej ręki. Więc musimy go po pracy dobrze umyć. I co to znaczy dobrze umyć? Jeżeli mamy farby akrylowe, to wystarczy bieżąca woda, na końcu trochę mydła, pędzel umyty. Jeżeli mamy farby olejne, no to sprawa się troszeczkę komplikuje, bo jeżeli ten pędzel jest cały w farbie olejnej, no to najpierw trzeba go wypłukać w słoiczku z terpentyną, żeby się pozbyć nadmiaru farby. Później woda bieżąca, ciepła, mydło. Oczywiście w sklepach są takie specjalne mydełka do mycia pędzli, ale no to taki trochę przerost formy nad treścią. Dobre, szare mydło moim zdaniem zupełnie wystarczy. Po co mydło? Ano po to, żeby odtłuścić resztki spoiwa, które zostały na pędzlu. Oczywiście niektórzy twierdzą, że wystarczy umyć pędzel w terpentynie, ale proszę Państwa, tam jest włosie. No, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś włosy na głowie mył terpentyną, więc zawsze to trzeba odtłuścić. Ale jest jeszcze jeden problem. <clears throat> Otóż bywa tak, że malujemy obraz i albo robimy sobie jakąś przerwę, albo z jakichś przyczyn od nas niezależnych musimy zakończyć pracę, a sprzątamy później. I wkładamy pędzelki do słoika albo z terpentyną, albo z wodą. Na drugi dzień myjemy i co się może wydarzyć? Mamy pędzelek, ale ten włos pod wpływem tego przebywania w słoiku został taki wygięty. No, wygląda jak, jak księżyc. Myjemy go pod bieżącą wodą, a on nie chce wrócić do tego swojego kształtu pierwotnego. Jest na to bardzo prosty sposób. Czajnik, wrząca woda. Jeżeli para z tego czajnika, z tego dzióbka leci, wystarczy dosłownie na piętnaście sekund to włosie podtrzymać nad tą parą. Ono się samo prostuje. I to jest w zasadzie wszystko. Oczywiście są wypadki skrajne, bo jeżeli pędzel, który jest oblepiony farbą akrylową, nam zaschnie, no to przepraszam bardzo, ale to już właściwie to już jest po pędzlu. Natomiast jeżeli zaschnie nam pędzel w farbie olejnej, to w sposób dosyć radykalny, który no, niszczy pędzel, ale można ten pędzel uratować. Otóż są takie preparaty do usuwania farb olejnych w sklepach chemicznych. One mają konsystencję takiego kiślu, tylko trzeba bardzo uważać przy otwieraniu puszki, bo to jest preparat niesamowicie żrący. Wsadzamy w ten kisiel pędzel na pół dnia, wyciągamy, gumowe rękawiczki, bieżąca woda, pędzel jest uratowany. Ale najlepiej po prostu nie dopuszczać do tego, żeby pędzel w takim stanie się znalazł. Następna rzecz. Farby. No niby, no jak zadbać o farby? Pierwsza rzecz, w tubach farby zakręcamy, żeby nie wyschły. Jeżeli mamy farbę olejną, jest zakręcona, dbamy o farby, w zasadzie nic się nie powinno stać, ale ta tubeczka na tyle zaschła, że nie mamy siły jej odkręcić. Bierzemy tubkę, bierzemy zakrętkę, tubka za chwilę się rozerwie, a my nie możemy tego odkręcić. Bardzo prosty sposób. Trzymamy tubkę, bierzemy zapalniczkę i tą zakrętkę przez chwilę trzymamy nad płomieniem. Proszę się nie bać, tubka nie wybuchnie, nic się nie stanie, ale rozpuści się ten olej i bardzo łatwo, tylko trzeba uważać, żeby się nie oparzyć, odkręcamy tubkę, sprawa załatwiona. Oczywiście są radykalne pomysły, czyli można tą blaszkę z tyłu odkręcić, albo jeżeli tuba jest plastikowa, no to po prostu ją prze-, przeciąć, no ale, ale wtedy jak zabezpieczyć resztę farby? No jest też sposób, zarówno do farb olejnych, jak i akrylowych, folia aluminiowa. Zawinąć, farba uratowana. Jeżeli malujemy farbami olejnymi, to jeżeli zostanie nam dużo farb na palecie, no nie ma szansy, żeby to zdjąć szpachelką i włożyć z powrotem do tuby, ale wiemy, że będziemy malowali na drugi dzień, to wystarczy przykryć tą folią, tą paletę folią spożywczą, odciąć dopływ tlenu, następny dzień jeszcze farby się nadają do użytku. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Farby umieszczamy na palecie, tam szukamy koloru. I znowu mamy farby olejne i farby akrylowe. Jeżeli mamy farby akrylowe, to nie czyścimy palety. Ja najczęściej do farb akrylowych używam takich talerzyków z Arkopalu, bo one mają taką swoją krawędź. Jak tam na przykład dużo dodaję wody, bo potrzebuję rzadziusieńką farbę, to po prostu mi ta farba się nie, nie wylewa na stół. Ale po skończonej pracy nigdy tą paletę, ten talerzyk po farbie akrylowej, nigdy go od razu nie myję pod bieżącą wodą, bo źle wszystko jest upaprane. Czekam, aż wszystko zaschnie. Jak farba akrylowa zaschnie, wtedy wkładam to do zlewu, zalewam wodą i czekam piętnaście minut. Po czym przychodzę i ta farba w postaci takiego nierozpuszczonego kożucha, jednym ruchem ręki ten kożuch zdejmuję, wyrzucam, przemywam talerzyk, czyli moją paletę, jest czysta. Inaczej się rzecz ma, jeżeli chodzi o farby olejne. Ja do farb olejnych używam nie palety takiej klasycznej. Tutaj mam przykłady. Jest klasyczna ze sklejki, ale ja preferuję taką płytę z P C V. To jest miękka płyta, tworzywo sztuczne. To mi służy już parę lat i jak widać cały czas jest gotowa do współpracy. O co chodzi? Płyta P C V jest biała, lepiej widać kolory i lepiej się ją czyści. Jeżeli z takiej palety zaraz po pracy szpachelką zbierzemy nadmiar farby, trochę skropimy terpentyną, weźmiemy ręcznik papierowy i umyjemy, to ta paleta będzie nam służyła niemalże wiecznie. Ale może się tak zdarzyć, że no, zostanie trochę farb. Niektórzy lubią malować po takich strupach z farby. Ja tego nie preferuję, ale jeżeli zapuścimy paletę, jak to mówił mój dziadek, no to taką paletę z, z P C V-ki to raczej już nie uratujemy. Ale jeżeli mamy paletę drewnianą, to jest sposób, ale to taki jest sposób y, dla hardkorów. Otóż można wyjść gdzieś na zewnątrz, szczególnie jak jest zima, jest śnieg, położyć paletę na śniegu, polać terpentyną, podpalić, tak, tak, dosłownie podpalić, ogień bucha, przewracamy paletę na drugą stronę na śnieg i wtedy ta zaschnięta farba staje się taka miękka i można ją szpachelką zdjąć. Ale mówię, to, to już jest takie, takie porady dla wtajemniczonych. I jeszcze jedna rzecz. Dbajmy o nasze podobrazie, szczególnie o płótna. Jeżeli malujemy na płótnie i z jakiegoś powodu wypchniemy to płótno. No bo czasami niezręcznie złapiemy, czasami coś upadnie, no i mamy wklęsłość w płótnie. Proszę się w ogóle nie bać. Wystarczy wziąć z drugiej strony, nie od strony lica, tylko od drugiej strony, pędzel, wodę albo gąbkę, wetrzeć trochę wody. Co robi płótno? No przecież wiadomo, że każde ubranie po praniu się kurczy. I w tym momencie to płótno się też kurczy, czyli się napina i wraca do swojego pierwotnego kształtu. Oczywiście czasami płótno jest w ogóle dosyć luźne, ale zawsze do blejtramu są dołączane tak zwane kliny. Wystarczy je wbić w narożnikach, wtedy te listewki się oddalają nieco od siebie, płótno się napina, jest wszystko naprawione. No i na sam koniec. Przybory przyborami, ale my malujemy no, w jakimś odzieniu. I bywa tak, że czasami pochlapiemy to, tę swoją odzież. Ja bardzo nie lubię się przebierać do pracy i często moje ubrania to noszą ślady, ale coraz bardziej staram się jednak albo zakładać fartuch, albo mieć ubranie, w, których, w którym maluję. No ale co się stanie, jeżeli się zachlapiemy farbą? No więc znowu, inaczej z akrylem, inaczej z olejem. Jeżeli to jest olej, to jeszcze zależy jaki kolor, bo możemy wziąć szmatkę, terpentynę, wytrzeć tą farbę, ale terpentyna rozpuści tą farbę, ale zatłuści odzież. Więc natychmiast do, do pralki. Yy, oczywiście, jeżeli się pobrudzimy bielą, yy, no to się to uda. Jakimś brązowym odcieniem yy, też. Ale jeżeli to będzie na przykład alizaryn, czyli taka zimna czerwień albo fiolet i ona wniknie do struktur yy, tkaniny, do włókien, no to już raczej pożegnamy się z odzieniem. Jeżeli to jest akryl, to im szybciej do wody, tym szybciej jest szansa na uratowanie odzieży. Jeżeli farba akrylowa wyschnie, no to pamiętajmy, że akryl rozpuszcza się wodą, ale po wyschnięciu jest to farba już niemalże wodoodporna. No i tą garścią porad praktycznych z Państwem się podzieliłem. Mam nadzieję, że ta, to moje doświadczenie się przydało, a życzę oczywiście owocnej pracy bez takich niepotrzebnych niespodzianek. Dziękuję Państwu.